A proszę powiedzieć, jak to się stało, że Niemcy znaleźli u Galców Żydów? Czy wiadomo?
No nie wiadomo. Nie wiadomo, bo w drugim domu, bardzo niedaleko, ale w takim oddalonym od głównej, od głównej drogi, w polu taki był, była rodzina wielodzietna, nazywał się Śliwka Andrzej, ten, ten ojciec tej rodziny był sołtysem i oni przechowali kilkoro Żydów i oni mają medale y, y, sprawiedliwych wśród narodu świata. Y, I Żydzi po, po wojnie zabrali nawet dwoje czy troje tych dzieci do Ameryki. Tak, tak, także no tam Niemcy nie wiedzieli, tamtym się udało.
No proszę.
A była rodzina chyba może z dziesięcioro dzieci mieli, ale ta pani Śliwkowa była bardzo pobożną kobietą. Chodziła niemal codziennie do kościoła, mimo że tak daleko. No i mia, mieli taką potrzebę, taką litość w sercu dla tych ludzi, dla tego narodu tak upodlonego.
Ale jest jeszcze jeden przypadek, gdzie rodzina ukrywała.
Tak. Po, ty, po tym, jak Niemcy zabili tą y, Galcową, to pojechali y, jeszcze y, dal, dalej za wsią. Było jeszcze przy, te, przy takich wąwozach, było jeszcze chyba trzy czy cztery domy. I oni tam, nie wiem, czy mieli informację, czy tylko w, za, za, że, że ci Żydzi uciekali w tamtym kierunku, tam pojechali, no i, i zrobili rewizję i w jednym domu Żydów nie było, bo Żydzi byli ostrzeżeni i uciekli, ale była walizka, znaleźli walizkę z żydowskimi rzeczami. I tam zabrali dwie siostry. Jedna była mężatką, miała dwuletnie dziecko, to jej Niemiec to dziecko wyrwał z rąk i zostawił, a druga miała szesnaście lat i obydwie zabrali gdzieś do obozu. No i ta młodsza nie wróciła, ta szesnastoletnia, a ta Leokadia się nazywała, wróciła.
A kto ostrzegł Żydów, że zdążyli uciec?
Na, na wsi to się szybko wieś rozchodziła, więc jak, jak Niemcy zajechali tam, to zanim jeszcze zabili tych Żydów, to pewnie już się wieś, już się wieś rozchodziła, że Niemcy przyjechali. W mojej rodzinie to pom- próbował pomagać wujek, który się nazywał Loranty Józef, we wsi Kosowice.
Oni mieszkali w takiej zapadłej wsi. Tam Niemcy raczej rzadko zaglądali, bo tam była taka droga mało dojezdna. I, i, i tam mieli schowki partyzanci, tam w tych, w tych wąwozach chowali broń, tam były schrony takie. I on, i ten wujek przechowywał dwóch młodych Żydów, prawdopodobnie znajomego jakiegoś Żyda, bo przecież jak jeździli do miasta, mieli stosunki z Żydami dobre. I, i jeden miał około dwudziestu lat, drugi szesnaście lat. I ten wujek zrobił im taką kryjówkę w stodole i oni wychodzili nocą i po tym wąwozie tam sobie spacerowali, a w dzień siedzieli w tej kryjówce. I dwa miesiące ich tam przechowywał, ale oni się uparli, żeby pójść do miasta i zobaczyć, co się dzieje z ich rodziną. I wtedy wujek im bardzo odradzał, że mówił, nie idźcie, bo nie macie dokumentów. Jak was Niemcy złapią, no to od razu wiadomo co. No i tak się stało, nie wrócili. Wujek bardzo to przeżywał, no bo, bo tym bardziej, jeżeli to byli znajomi.
A proszę powiedzieć, jak żona wujka się nazywała? Czy wiedziała o tym, że jej mąż ukrywa Żydów?
Nie, na początku nie wiedziała, tylko psy szczekały ciągle wieczorami. No i tego jedzenia zabierał. Mówił najpierw, że psom <laughs> zabiera, a później no się okazało i ona, no już pomagali, no obydwoje pomagali. Żona musiała wiedzieć.
Jak miała na imię?
Ojej, chyba Agnieszka.
I jeszcze nam jedna sprawa została. E, pani wspominała, że również pani osobiście była zaangażowana no, w pomoc, prawda?
Tak, pamiętam, właśnie pamiętam tych biednych Żydów, którzy których prowadzili z getta do tłuczenia kamienia na szosie. I taki upał był nieraz, a oni szli i musieli śpiewać, bo Niemcy zmuszali do tego, żeby śpiewali. Tak poniewierali ten naród. I, i rodzice dawali nam chleb, takie duże bochny się piekło na wsi, więc ćwiartka ta, takiego chleba to było sporo. I myśmy stali przy tej drodze i rzucaliśmy ten chleb tym Żydom, oni łapali. A Niemiec jeden szedł na początku tej kolumny, drugi szedł z tyłu, to ten na początku nie widział, ale ten z tyłu nie reagował, nie, nie zabraniał. No być może czasem to nawet nie byli Niemcy, tylko Czesi byli, którzy tam służyli w wojsku niemieckim, także tolerowali to.
Pani mówi w liczbie mnogiej, czyli pani ze swoim rodzeństwem wtedy rzucaliście ten chleb?
Tak, ja i mój, mój brat, bo drugi brat to się urodził w czterdziestym pierwszym roku, ten trzeci, a ten to był dwa lata ode mnie młodszy.
A proszę powiedzieć, jak ma na imię?
Tadeusz Kucharski.
Pani rodzice na pewno zdawali sobie sprawę, że no, mogło to też również czymś grozić. Jakby narażali swoje dzieci.
Tak, ale jak, jak raz, raz rzuciliśmy im ten chleb i Niemcy nam nic nie mówili, to później rodzice nam dawali, a myśmy chętnie nawet no, chcieli, chcieliśmy mieć te, te dobre uczynki i pomóc tym biednym ludziom. Litowaliśmy się nad nimi, no bo to strasznie był ten naród upodlony i poniewierany. Chociaż Polacy też ginęli. Też u nas przechowywał się wujek, który uciekł z transportu, bo był w łapance złapany i wy, wywożony do, do Niemiec, no i z pociągu wyskoczył. A później się bał, żeby, że znowu po niego przyjdą, to siedział u nas. Też miał w stodole taki schron zrobiony w, w, w dole ziemniaczanym. No i tam przesiadywał, a Niemcy by, byli często u nas na kwaterze, bo był ten front, taki przyczółek sandomierski i niedaleko nas był ten front i tam Niemcy, ci co szli na front, to przeważnie kwaterowali u nas dwa, trzy dni i szli na front. To był taki ostatni odpoczynek przed frontem. No i ten wujek czasem jak przychodził do do domu, to miał za szafą taki kącik zagrodzony, siedział tam na stołeczku i Niemcy byli w domu. No on tam siedział, bidak, nie? No i, no, no było, ale szczęściem nikt z mojej rodziny bliskiej nie zginął w czasie wojny. A niemal każda rodzina miała przecież kogoś, straciła w tą wojnę.